Witam, dzień dobry moi drodzy. Karty na 16 maja. Nie kwietnia, tylko maja. Tak mi się przykleił do mnie się ten kwiecień. Wszystkiego dobrego Wam życzę, jeżeli urodziliście się 16, bo życzenia warto złożyć. Zawsze to jedne życzenia więcej. Bądźcie zdrowi, szczęśliwi. Robimy kartę, moi drodzy, na 16. Znowu piątek, nie wiadomo kiedy. Zobaczmy. Praca, dom, co przyjdzie nieoczekiwanie, wasza rola, rezultat dnia, zdrowie. Patrzcie, dwie mi chciały wyjść, niech będzie. O czym myślicie? Miłość. Wiadomość z góry dla Was i karta wyrocznia. Na piąteczek. No i sprawdzamy pracę. Mogą być jakieś cięcia i sytuacje trudniejsze jutro przy pracy. Ktoś może czegoś od Was wymagać. Wcale nie znaczy, że Wy się podporządkujecie, tak Wam powiem. Ale może być taka sytuacja, że ktoś tutaj będzie chciał, oczekiwał od Was czegoś. Dlaczego? Bo Wy może być taka Wasza postawa niechętna, że Wy się wcale nie chcecie na coś zgodzić, a ta osoba próbuje Was przy pracy nakłonić. Jeżeli ktoś Wam będzie coś obiecywać przy pracy jutro, to nie wierzcie w to, bo te karty pokazują, że ta osoba nie ma wyjścia. Być może powie różne rzeczy, żebyście się tylko na coś zgodzili. Te karty mi pokazują tutaj, nie wiem, czy ta osoba jest postawiona w trudnej sytuacji, która zarządza Wami, bo tutaj jest pokazana osoba, która może też zarządzać ludźmi, czyli też Wami na przykład przy okazji. Chyba że to Wy zarządzacie, ale nie, te karty mi tak nie pokazują. Jest jakiś nadzór z góry tutaj pokazany. Wcale się nie musicie zgadzać, ale te karty mówią, że wyście też nie wierzyli słowom tej osoby, bo ona jest w jakimś dramacie. Nie wiem, czy potrzebuje kogoś do tej pracy, czy potrzebuje kogoś na te stanowisko i dla mnie tu jest pokazany złodziej i oszust. Ja bym w to nie wierzyła, co ta osoba ma wam do powiedzenia. Przy domu co jest? O Jezus! A przy domu sprawiedliwość. Możecie się zastanawiać nad jakimiś etapami w swoim życiu, czy ich nie zakończyć, rozwody, sprawy sądowe.
Może być też taka sytuacja, że macie jakiejś sytuacji dosyć i mówicie o tym bardzo konkretnie. W ogóle pokazuje się ciężkość przy was. Może być taka sytuacja, że ciągniecie wóz po prostu przy tym domu i już macie dosyć. Może sobie to uświadomicie przy domu, że no hola, ale już przeholowali wszyscy dookoła przy tym domu na przykład, tak? Niektórzy mogą mieć rozwody, sprawy spadkowe i najróżniejsze rzeczy, analizę tej sytuacji jutro. Może ktoś do Was przyjdzie z propozycją, że może trzeba się tym zająć, trzeba w końcu to zrobić, w końcu trzeba to ruszyć. A ruszać to jest, te sprawy sądowe to jest po prostu, wiecie co, nie? Co przyjdzie nieoczekiwanie? Mądrość mi się karty pokazują. To tak jakbyście coś do was przyszło na zasadzie, że ja już wiem, jak postąpić właśnie. Co jest nieoczekiwane. Tutaj u was jest taka mądrość życiowa, doświadczenie życiowe, to do was przychodzi, że nie, ja postąpię inaczej, bo ja nie muszę tego robić w ten sposób. Albo przypomnicie sobie jakąś sytuację ze swojego życia i stwierdzicie, że nie, to nie dla mnie. Wiecie, mi się przypomniała od razu taka bardzo pasująca sytuacja z mojego życia, jak poszłam, wykonywałam jakiś zawód. Pamiętam, coś robiłam, to było po szkole i potem po wielu latach poszłam, nie miałam pracy i poszłam spróbować i pomyślałam sobie, siedziałam tam w tej firmie i pomyślałam sobie, Boże Święty, to tak jak po szkole się poczułam wtedy. I wstałam, pamiętam, i wyszłam. <laughs> To był koniec mojej pracy tam. No i to tak, generalnie to tak podobnie się pokazuje, jakbyście poczuli, że przecież ja już byłem, czy byłam w takiej sytuacji w życiu, ja już wiem, jak postąpić w tej sytuacji. Rezultat dnia? Liczenie pieniędzy, przeliczanie pieniędzy przy domu, czy mi starczy, czy mnie na to stać i czy jest mi to potrzebne. Tak mi te karty pokazują. Dlaczego? Jeżeli chcecie podjąć jakieś decyzje, te karty pokazują, że może trzeba będzie zmienić zdanie, żeby lepiej wam się zgadzały te finanse domowe jakby. Te karty pokazują, może trzeba będzie coś ukrócić, zmienić zdanie na coś, żeby bardziej zgadzały wam się te pieniądze przy domu. Taki rezultat dnia. Jaka wasza rola? A co ja tutaj mam za kartę?
Poczekajcie moment. Dosyć dużo jest tutaj myślenia o sobie, taka wasza rola. W szczególności, jeżeli macie mętlik w głowie odnośnie jakiegoś spotkania, jakiejś osoby, w ogóle jakiegoś spotkania z kimś, tak mi te karty pokazują, że macie jakieś wątpliwości co do współpracy, co do jakiegoś spotkania, czy spotkania się z kimś, to te karty mówią, żeby myśleć bardziej o sobie w tej sytuacji. Co tak mi logika podpowiada? Nie serce, tylko tym razem logika. Zdrowie. No i teraz tak. Jeżeli wy macie jakiś stan zapalny gdzieś i wy o tym wiecie, a teraz sytuacja się zaostrzy, to te karty pokazują, że co migusiem trzeba pędzić do lekarza. Jeżeli macie jakiś stan zapalny albo coś się dzieje w waszym organizmie i jutro poczujecie się źle, to już nie ma odwrotu, moi drodzy. Tutaj karty pokazują, no raczej chyba SOR, bo w piątek będzie o lekarza może ciężko. Po południu na przykład jak wrócicie z pracy albo coś w tym stylu. Te karty pokazują, że jeżeli masz dolegliwość, wiesz, że masz jakiś na przykład stan zapalny, a jutro poczujesz się gorzej, to absolutnie nie czekamy do poniedziałku, tylko idziemy do lekarza. Bo tutaj nie pokazuje mi się z tego powodu dramat żaden. Nikt nie umrze i tak dalej. Ale te karty mówią o tym, że trzeba pojechać do lekarza. Tak? Co wy macie w głowie? Myślicie o zatrzymaniu czegoś. Co to by wam dało takiego powera, moc, może o pieniądze chodzi, wiecie? Te karty mówią o odzyskaniu pieniędzy, odzyskaniu czegoś. Gdybyście to odzyskali, to byłaby przy was siła, moc, power w ogóle taki, wiecie? W ten sposób wymyślicie. Co w miłości? Czy na pewno byłoby spełnienie, gdybyś to dostał albo gdybyś to dostała? Czy na pewno bylibyście spełnieni? Bo te karty pokazują, że można by było podjąć takie decyzje, które byłyby dla was wielkim spełnieniem w życiu. Tylko czemu tam się czai diabeł? Może wy czegoś chcecie, kogoś kochacie, czegoś oczekujecie od tej osoby. Chcecie być spełnieni w tej relacji, w tej znajomości, czegoś oczekujecie, ale te karty pokazują, że no dobra, można by było podjąć nawet takie jakieś decyzje, które by doprowadziły was do tego spełnienia. Ale czy to na pewno jest dla was spełnienie?
Przeżyliście być może jakieś miłe chwile albo chcecie przeżywać? Nie podobają mi się te karty miłości, bo one mówią o tym, że może wy idealizowaliście jakąś osobę, bo długo już nie układa się na przykład uczuciowo wam w życiu. Ale te karty bardzo wyraźnie mówią, no można by było podjąć jakieś decyzje, ale czy ty na pewno będziesz w tym spełniony i spełniona? Czy to jest naprawdę dla ciebie szczęście? Czy to naprawdę zaprowadzi cię do szczęścia? Jaka wiadomość z góry? Jeżeli chodziłoby o poszukiwanie partnera czy partnerki w życiu, to te karty mówią, że należy ci się cesarz, należy ci się cesarzowa. Tak te karty pokazują. Czyli osoba na jakimś poziomie. Jeżeli jesteście sami, a za to zajmujecie się na przykład bardzo pracą, jesteście bardzo rzetelni, uczciwi, to te karty mówią, że jest przy tobie przykrość, ale nie warto brać byle czego, dlatego że tobie należy się cesarz lub cesarzowa, czyli osoba na jakimś poziomie, tak? Takim odpowiednim dla ciebie. Jeżeli intensywnie pracujecie, bardzo intensywnie pracujecie nad czymś i bo ktoś wam coś obiecał, albo wydaje wam się, że to na pewno jest dla was dobre i odniesiecie sukces, to te karty mówią, zastanów się, czy to na pewno będzie dla ciebie sukces? Dlatego, że ja nie widzę tego sukcesu w tych kartach. Widzę, że jesteście zapracowani, uczciwi, rzetelni. Może ktoś wam coś obiecał. Albo obiecała wam jakaś osoba. Ale te karty pokazują, że zanim się spełnią te obietnice, to możecie się najpierw rozczarować. Jaka wyrocznia dla was? Pieniądze, proszę. Znajdź sposób, by zapewnić sobie dostatek. <clears throat> Gdzie te moje książki? Pieniądze. To pierwszy raz się pokazało. Nie martw się. Znajdziesz sposób na zdobycie pieniędzy, których potrzebujesz. Mimo że doznałeś różnych nieszczęść w postaci bezrobocia czy finansowych problemów, to wiedz, że zawsze znajdą się osoby chętne do pomocy. Zawsze jest jakieś wyjście. Znajdziesz w sobie odwagę i światło, które poprowadzą cię do odzyskania tego, co utraciłeś lub utraciłaś. Daj z siebie wszystko, a jeśli potrzebujesz pomocy, to o nią poproś. Będzie dobrze. Najpierw poprośmy zawsze tam u góry, a potem ewentualnie, jeżeli mamy kogoś, kto może nam pomóc i wiemy, że możemy poprosić, to chyba dopiero w drugiej kolejności. Buziaki dla Was, moi drodzy, pozdrawiam. Do usłyszenia.